Teraz wachlarz, który mówi nam o celu, do którego dążymy, który pozwoli nam przejść na następny poziom. Tutaj jest jakaś zmiana pozytywna, która nam może przynieść jakaś pozytywna, przyszłościowa zmiana. Oznacza, od szóstki kier różni ją to, że może to być trudne. No, że to jest trudne. O, że to nie jest takie łatwa zmiana, tylko trudna zmiana. O, ale pozytywna. No i ta zmiana polega na wyjściu z kłamstwa, przełamanie kłamstwa, tak żebyśmy już mogli żyć normalnie, a nie właśnie w tym zakłamaniu. Ten cel ma bardzo małą szansę na spełnienie się, ponieważ karta smoka to polega na pokonaniu smoka. Wielu było śmiałków, którzy próbowali go pokonać, ale nikomu się to nie udało i to, że nam się to uda, jest mała szansa do tego. No jeszcze ten rycerz mieczy to podkreśla, że ta szansa jest bardzo mała. Kolejne karty są tak dziwne. W sensie one mówią o jednej rzeczy, nie? Tylko że to jest, wydaje się kompletnie dziwne. Medycyna alternatywna mówi o tym, że szukamy jakiegoś nietypowego sposobu na pokonanie tego smoka. Alternatywna medycyna. <clears throat> Jakiś nietypowy sposób. Próbujemy go jakoś podejść w taki sposób, jaki nie próbował jeszcze nikt inny. I co ja tu mam? To jest tak dziwne, że może się udać. W sensie to brzmi, jakby nawet nie był to sposób, nie? Dobra, to brzmi, jakby to było kompletnie... Jakby to nie mógł być sposób. Ja też mam wątpliwości. No tutaj jakby nie wiem, może nie od tego zacznę. No dobra, powiem tak. Mam kartę muzyki i jeszcze na dodatek kartę Anioła Twórczości, która jeszcze jakby mówi o tym, że chodzi o stworzenie jakiejś muzyki. Jeszcze karta Fale Powodzenia, która ta fala bardzo przypomina, jakby naprawdę chodziło o, w sensie fala dźwiękowa, jakby do powiedzenia, że tak naprawdę o to chodzi, nie? Jeszcze ta karta Sensuality, która mówi, żeby, nie wiem jak to powiedzieć po polsku.
Żeby wyrażać się... Nie wiem, jak to powiedzieć po polsku. Chyba jest takie słowo sensualne po polsku. No to chodzi o to. I ta sensualność w muzyce ma sens, w sensie, że jest wartościowa w twórczości. No i jeszcze ta cesarzowa, która mówi o też o robieniu rzeczy. Więc tutaj naprawdę to wygląda tak, jakbyśmy naszym celem, jakby tą metodą pokonania tego smoka była, nie wiem, zagranie mu piosenki. Wiecie, idziemy, wyobraźcie to sobie, dobra, bo to tak może, że idziemy, wyobraźcie sobie to jako taką kreskówkę. Idziemy do, że jakiś grajek idzie do jaskini smoka. I w tej jaskini smoka zamiast z mieczem i pełnym uzbrojeniem idzie z gitarą. I ten smok tak zaczyna jakby pokazywać, że jestem silny, bój się mnie, człowieku. A ten człowiek zamiast bać się, traktuje tego smoka jako jakby był normalnym stworzeniem, z którym da się dogadać. I on zaczyna mu grać piosenkę jakąś ładną. Bardzo się wczuwa w tą piosenkę. Jest to najpiękniejsza muzyka na świecie. Nie wiem, nawet, ale powiedzmy, że tak, nie? I my grając tą, jakby zabawiając tą muzyką tego smoka, zaskarbiamy sobie jego przyjaźń. Właśnie, to tyle. To był ostatni wachlarz i jeśli Was to inspiruje w jakoś, nawet te czytania dla Polaków inspirują Was na przykład w jakichś Waszych sytuacjach, to nie bójcie się tego zastosować. W sensie to są ogólnie czytania dla Polaków, więc jeśli Wy na przykład Stosujecie się do tych, próbujecie zastosować to, co jest w tych czytaniach w waszym prywatnym życiu, to to jakby zasila ducha polskiego, że tak wam powiem. Myślę, że powinnam nagrać jeszcze jakiś taki oddzielny film, w którym może opowiem o tym tak bardziej. Dobra, dziękuję, że byliście ze mną. Dziękuję za lajki, komentarze i wasze subskrypcje i widzimy się w następnych filmach. Cześć!